Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Pranie z kanarem, pranie z Maxifi. Dzisiaj skupimy się na bonetowaniu, czyli tak naprawdę ręcznym praniu, możemy to sobie tak powiedzieć, ale wbrew pozorom bardzo skutecznym praniu. Powiemy troszeczkę o odplamiaczach, chociaż jeżeli chodzi o gamę produktów Maxifi, to jeszcze nie doczekaliśmy się tego typu produktów, ale troszeczkę powiemy i o tym, żeby nie było tylko o bonecie. Krzysiek, może na początek troszeczkę o tym bonecie z Maxifi.
Tutaj ten produkt nazywa się Soap Free. Bonnet to jest produkt, którym możemy czyścić pielęgnacyjnie powierzchnie takie tekstylne bez odkurzacza piorącego.
Mhm.
Tak? Czyli przykładowo, jeżeli są powierzchnie, których nie możemy przemoczyć, takie jak podsufitka, świetnie sobie radzi z tym bonet.
Dokładnie.
Tak?
Ewentualnie boczki drzwi, gdzie nie możemy dojść.
Boczki drzwi tapicerowane, y, można tym doskonale nawet odświeżać y, fotele w całości, czy czyścić alkantarę, tak?
No tak.
Czyli wszelkie prace takie szybkie, poprawki przykładowo, tak, po praniu, że na, wyszło nam na przykład na krawędzi najczęściej, są jakieś małe poprawki, tak, zdarzają się, tak, bo dokładnie.
Tak. Mhm. No tak, bo gdzieś coś nie dopłukaliśmy, wyschło, coś jest, możemy to przetrzeć.
Czy bardzo szybko schło, bo było gorąco, czy też y, woda y, nieodciągnięta, jakieś brązowe plamy z wody też się zdarzają.
No właśnie. Mhm, mhm.
To wszystko możemy poprawić za pomocą bonetowania bez ponownego uruchamiania odkurzacza piorącego.
No właśnie. Dokładnie. No i pamiętajcie, że wbrew pozorom w tym produkcie drzemie naprawdę ogromna moc i możemy tutaj wszystko mocno regulować sobie stężeniami. I wbrew pozorom często czyszczenie foteli naprawdę może przynieść bardzo fajne rezultaty. Tak? No oczywiście nie mówimy tutaj o powierzchniach, gdzie już są naprawdę jakieś duże plamy i przede wszystkim duże jak duże, ale po prostu które były bardzo długo na tej tapicerce. Natomiast do takiego odświeżenia naprawdę świetny produkt. Jakie stężenia tutaj preferujesz?
Tutaj jeżeli chodzi o bonetowanie, no to zawsze starajmy się na początek stosować stężenie deklarowane przez producenta. Czyli tutaj w przypadku bonetu mamy jeden do stu sześćdziesięciu sześciu, czyli jest jedna miarka na dwa i pół litra wody. Oczywiście, jeżeli mamy tapicerkę jasną, bardzo brudną, jakąś podsufitkę w starszym aucie, która jest bardzo brudna, czy też po palaczu na przykład, możemy zastosować mocniejszą, tak, nawet podwojoną dawkę, bez problemu.
Mhm. Tak.
Trzeba tylko pamiętać o tym, że ten produkt działa na zasadzie kapsułkowania, tak? Czyli zamyka brud w kapsułkach i też Transferuje brud na mikrofibrę, którą przecieramy.
Tak.
Jeżeli mamy ciemniejsze materiały, użyjemy mocniejszego stężenia, to dobrze jest odkurzyć później materiał po wyschnięciu, tak?
Jasne.
Czyli żeby usunąć z materiału te kapsułki z brudem, które tutaj się wytworzyły nam na materiale, tak?
Dokładnie. Czasami może być to, słuchajcie, widoczne w postaci takiego pyłku po prostu białego.
Tak, drobny, taki naprawdę bardzo drobny pył, tak? Czyli jeżeli użyjemy dużo mocniejszego stężenia niż zaleca nam producent, odkurzamy materiał po wyschnięciu.
Po wyschnięciu.
Tak jest.
Dokładnie. Eee, czyli już wiemy, jak, jak działa, mamy to kapsułkowanie, to jest wszystko jakby odciągane i później e, odkurzamy. E, gorąca woda, jeżeli chodzi o rozcieńczenie.
Ta ciepła lub gorąca, w zależności od tego, jaki mamy materiał, bo jeżeli mamy tapicerowane takie boczki, tak, czy podsufitkę, no z tą temperaturą bądźmy ostrożni.
Mhm. Jasne.
W innych przypadkach oczywiście może być nawet gorąca, nawet wrzątek, byleby nam wytrzymał sprayer, tak, atomizer, nie ma z tym żadnego problemu oczywiście.
Atomizer. Dokładnie. No i tutaj mamy dwie możliwości, bo możemy sobie przygotować roztwór właśnie w butelce z atomizerem. E, natomiast możecie też zrobić sobie w jakiejś misce czy w wiadrze e, też ten sam roztwór, tak?
Dokładnie.
E, to już zależy od Was i zależy od czynności, jakich będziemy jakie będziemy wykonywać. Krzysiek tutaj będzie tradycyjnie, tradycyjnie aplikował ten bonet na mikrofibrę. Ja sobie po prostu wrzucę ją, zamoczę, wyżymamy. Dzięki temu mamy szybko zamoczoną, całą zmoczoną tą mikrofibrę. Masz jakieś tutaj preferencje, jeżeli chodzi o bonetowanie?
Tak, jeżeli czyścimy duże powierzchnie, to przede wszystkim pamiętajmy o tym, żeby robić to na krzyż, tak?
Mhm.
Czyli przykładowo czyszcząc podsufitkę, robię jeden ruch do siebie, tak?
Tak.
A kolejny ruch na przykład od przodu do tyłu samochodu, tak?
Jasne.
Czyli zawsze robimy na krzyż, żeby na dużych powierzchniach jasnych nie powstawały smugi, tak?
Na krzyż.
Jeżeli tak, jeżeli robimy takie odświeżenie pielęgnacyjne fotela, możemy nawet delikatnie tutaj prysnąć na fotel, delikatną taką mgiełkę, widzimy, że jest taka rosa.
Żeby to wszystko pozacierać sobie. Mhm. No właśnie.
Na mikrofibrę. Mikrofibra oczywiście powinna być porządnie złożona, tak jak tutaj prezentujemy na osiem części i delikatnie przecieramy prostymi ruchami, nie musimy robić żadnych ruchów okrężnych, tylko prostym ruchem przecieramy i brud transferuje nam się z fotela na mikrofibrę, tak?
Tak. Dokładnie. Pamiętajcie właśnie, to dobrze, że powiedziałeś o tym poprawnym złożeniu mikrofibry, bo niektórzy łapią w ten sposób ją i zobaczcie, Czym możemy teraz czyścić?
No i
No tak naprawdę trochę czyścimy tą powierzchnią, trochę tą, trochę tą. Krótko mówiąc, ta powierzchnia nie jest równo, równomiernie czyszczona, tak?
Tak, to nie jest efektywne czyszczenie.
Dokładnie.
Poza tym zaraz mikrofibra cała będzie brudna, tak?
Tak, tak.
Cała, tak? A tutaj możemy sobie przekładać, oczywiście, że tak.
Tak możemy sobie przekładać.
I dużo efektywniej wykorzystujemy mikrofibrę przy czyszczeniu.
Dokładnie. Ja jeszcze dodam od siebie, że często jeżeli właśnie czysz, namaczam sobie w wiaderku tą mikrofibrę, ona jest taka bardziej namoczona, nasączona, to w pierwszej fazie lubię sobie po prostu nałożyć ten produkt, zrobić taką pierwszą fazę jakby zamoczenia i później przekładam na tą kolejną stronę, jeszcze czyszczę. Nie wiem, co o tym ty sądzisz.
Oczywiście tak, no, nakładasz produkt, ja zrobiłem natrysk, tak, a ty nałożyłeś.
No dokładnie.
To jest y, po prostu nałożenie produktu do, na powierzchnię w takim celu, żeby zadziałało takie wstępne czyszczenie, wstępne jakby rozpuszczenie brudu.
Nałożymy.
I tak samo polecam przy czyszczeniu podsufitki, tak? Oczywiście okulary ochronne, tak, żeby nam nie naleciało do oczu, ale możemy zrobić najpierw bardzo delikatny oprysk podsufitki, a dopiero potem przystąpić do jej czyszczenia, tak?
Tak. Mhm. Jasne.
Bo już tam wstępnie rozpuści dużo więcej brudu i czyszczenie będzie szybsze i efektywniejsze.
Jasne. Jasne. Krzysztof, czy jakoś specjalnie mocno dociskasz, czy raczej starasz się robić to delikatnie?
Jeżeli robimy czyszczenie na fotelu tapicerowanym, alkantarę czy zwykły materiał, możemy zrobić to dosyć mocno, tak?
Mhm. Jasne.
Natomiast jeżeli jest to boczek tapicerowany lub podsufitka, no musimy być ostrożni, żeby nie zaciągać materiału, żeby nie nastąpiło odklejenie, tak?
Tak. No właśnie. Zależy jeszcze od materiału, tak, ale to...
Czyli po prostu musimy dopasować siłę docisku do tego, na jakim materiale pracujemy, po prostu żeby niczego nie uszkodzić.
Jasne. Słuchaj, na podsufitce też często zdarzają się jakieś plamki różnego rodzaju. Czy wtedy starasz się punktowo troszeczkę bardziej natrzeć ten, tą powierzchnię?
Yy, najprostszym, jeżeli chodzi o taką plamę, tak punktową, jeżeli jest to powiedzmy jakaś plama po jedzeniu, czasami się zdarzy, że otwieramy coś, nagle poleciało w sufit, tak?
Tak, no. Wystrzelił napój.
Pryskamy na plamę punktowo i przykładamy mikrofibrę i przytrzymujemy przez chwilę.
Okej.
Kilkanaście sekund. Odciągamy i plamy nie ma.
Czyli starasz się wszystko zbierać na zasadzie transferu.
Tak, na zasadzie transferu i tamponowania.
Okej, okej. Czyli podobnie jak z usuwaniem plam po na przykład tuszu atramencie.
Tak, oczywiście. Tak
Żeby tego nie rozcierać, tylko zbierać.
tylko transferować, dokładnie.
Jasne. Ja jeszcze często robię tak, że po prostu staram się gdzieś tam w miejscu troszeczkę to zacierać. Natomiast tutaj ciekawa uwaga, jeżeli chodzi o to, żeby zawsze robić to na zasadzie transferu, tak?
No tak, duże plamy, jeśli są, jeżeli chcemy je delikatnie pocierać, To ścieramy je zawsze do środka, tak?
Do, dokładnie.
Nie na zewnątrz, tylko do środka.
Tak, to często widać, niektórzy wrzucają jakieś zdjęcia z plam, którymi, z którymi nie mogą sobie poradzić i widać, że ta plama jest cała e, <laughs> roztarta, prawda?
Tak, już roztarta. Dokładnie.
Kiedyś też robiłem takie błędy, natomiast tak jak mówisz, albo, al, albo po prostu działamy do środka, albo punktowo, albo w ogóle zbieramy to na zasadzie właśnie tego tamponowania, transferu, tak? Ok, myślę, że jeżeli chodzi o ten bonet, już wszystko wiemy, wiecie, na jakiej zasadzie to działa, o co chodzi z tym bonetem. I pamiętajcie, że jest to naprawdę bardzo, bardzo potrzebny produkt. Ja uważam, że jest też bardzo niedoceniany. Możecie sobie tutaj robić różne te stężenia, osiągać różną moc. Tak naprawdę jest to również świetny produkt do odplamiania, prawda?
Tak, bardzo dobrze działa jako odplamiacz. Wtedy stosujemy rozcieńczenie takie jak, do, jak prespray, czyli jeden do sześćdziesięciu sześciu i możemy na miejsce z jakąś plamą punktowo, po, jeżeli po wypłukaniu widzimy, że jest plama, nanosimy, wcieramy, zostawiamy na jakiś czas, płuczemy ponownie.
Mhm. Jasne. No właśnie. Mamy o tym bonecie, teraz przejdziemy sobie jeszcze krótko do odplamiaczy. Niestety ubolewam nad tym, że Maxifi nie ma jeszcze tych odplamiaczy. Powiedz mi, mamy, mamy kilka takich podstawowych odplamiaczy, tak, na rynku, który i, i sami w warsztacie powinniśmy mieć. Ja może zadam pytanie. Po pierwsze, wiem, że było tutaj po prostu jakieś jedzenie, tak? Prespray enzymatyczny nie dał rady, było za słabo. Jaki w takim razie odplamiacz powinniśmy użyć?
Możemy w takim razie zastosować tutaj mm, Master Spottera, tak, na plamy spożywcze, sto siedem, tak.
sto siedem. To jest chyba mój ulubiony produkt, jeżeli chodzi o odplamiacze i najczęściej po niego sięgam.
Tak, lub też enzym Odor Eater
Z Valet Pro.
dwa L E D Pro, tak. To są produkty, które możemy zastosować w przypadku, gdy prespray enzymatyczny nie daje rady. Tak? Tu mm, na przykład na jakieś stare plamy spożywcze, białkowe zwłaszcza, tak?
Tak, jasne.
Gdzieś wytworzyły się jakieś takie przebarwienia na materiale.
Mhm.
Użycie samego odplamiacza jest bardzo proste, używamy go podobnie jak presprayu, czyli niewielką ilość nanosimy na miejsce plamy. Za pomocą szczotki wcieramy lub za pomocą patyczka detaszerskiego wcieramy delikatnie w plamę.
No właśnie, to jest <laughs> świetne urządzenie.
Jeżeli mamy mm, przykładowo mm, jakieś takie złogi nawet, tak, po jakimś produkcie, który tu się rozlał, to możemy delikatnie te złogi, tak, sobie to wybrać wszystko i, i wetrzeć dokładnie, żeby pracowało, a na sam koniec za pomocą takiej nylonowej szczotki jeszcze dokładnie to wetrzeć, starając się nie rozcierać plamy, tylko ścierać do środka, tak?
Tak. Sobie to wybrać. Jasne. Tylko działać. Jasne.
Dlatego patyczek jest dużo lepszy od działania szczotką.
Jasne.
E, dobra, czyli mamy te ogólnie jedzenie, tak? I tutaj te dwa odplamiacze, czyli to jest jeden, jeden taki odplamiacz, który będziemy, który będzie na pewno nam potrzebny. E, Dalej mamy problem z, na pewno z tłuszczami, tak?
Z tłuszczami.
Olej albo tu często żele do włosów, tak?
Tak, tak, na zagłówkach.
Aż skorupy, często nawet na tapicerce skórzanej to się zdarza. Co wtedy?
To tutaj w takim wypadku no, musimy użyć odplamiacza, który jest ukierunkowany na takie plamy tłuszczowe.
Tłuszczowe.
Tak, tłuszczowe, na smołę, na, na, na jakieś osady takie gumowe.
Jasne.
I tutaj mamy HardSpotter, który jest bardzo fajny do usuwania właśnie takich złogów tłuszczowych na zagłówku, czasami też i na fotelach.
Jasne. Tak, no szczególnie jeżeli odbierzemy samochód gdzieś z serwisu, nie było to zabezpieczone, prawda? Jakieś plamki mogą się pojawić.
Tak, jakieś tam plamy ze, ze smaru. Bardzo dobrze sobie radzi też z plamami na jasnej tapicerce w okolicach pedałów, tak? Czyli tam, gdzie są te, te, te złogi brudu, który się nanosi i dodatkowo jeszcze jest do, wcierany przez buty, tak?
Jasne. Tak, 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 tak. No i tam też jest, następuje trochę jakby transfer tego barwnika często, mam wrażenie, z, z obuwia.
Z butów na przykład, tak?
I on też sobie potrafi z tym poradzić.
Z obuwia skórzanego, ciemnego, dokładnie.
Tak. Chociaż mieliśmy przypadki, że już nie dało rady tego usunąć. Jakaś tam czerwona szpilka cały czas pracowała na, przy, na jasnej takiej tapicerce. No ale są, słuchajcie, czasami przypadki, że to włókno jest po prostu już odbarwione, tak?
Uszkodzony, tak?
To nie jest zabarwienie, tylko takie odbarwienie.
Dokładnie. Odbarwienie.
No i teraz mamy jeszcze trzeci rodzaj tych zabrudzeń, czyli guma do żucia, yy, czy jakiś tam klej, tego typu yy, zanieczyszczenia. Co tutaj byś zastosował?
No i tu mamy dwa produkty. Pierwszy w formie żelu, czyli to jest MegaGel dwieście jeden.
Też Tersus.
Na bazie, tak, też Tersus, na bazie olejków cytrusowych.
Mhm.
On sobie radzi nie tylko z gumami, ale też bardzo dobrze sobie radzi z jakimiś starymi smarami, czyli e, jakimiś złogami, nie wiem, w, w, tłuszcze, tak?
Jasne. Czyli też te tłuszcze, podobnie jak dwieście trójka, tylko że jest w formie żelu.
Tak, takie rzeczy, nie wiem, w okolicach szyn, tak, gdzieś, gdzieś pod fotelami.
Jasne, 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 jasne.
Jest to taki żel, który za pomocą patyczka
Pokażmy może, widać wszystko, tak? I to sobie nakładamy.
wcieramy w plamę, tak, dokładnie, w materiał. Jeżeli mamy gumę do żucia, to najpierw to wcieramy i potem po, nie wiem, po pięciu, dziesięciu minutach możemy troszeczkę podłubać, żeby to spenetrowało lepiej mat-, e, plamę. Tak?
Pamiętajcie, że ten czas jest tutaj cały czas ważny, tak? Bo dużo osób chciałoby efektu natychmiastowego, aplikuje produkt i ma być już.
Tak.
Nie.
Nie, chemia musi zadziałać, oczywiście, że tak.
Czas jest potrzebny. Dokładnie. No i drugi produkt, którego ja osobiście jestem ogromnym fanem i na pewno gdzieś tam już pojawiał się w tych naszych odcinkach na temat usuwania kleju, szczególnie kleju po ciężarkach na felgach Czusol. On też ma taką konsystencję żelową, tyle że on wysycha i robi się z tego taki biały proszek, więc trzeba to dobrze wypłukać, ale nigdy nie mieliśmy, tak, nigdy nie mieliśmy przypadku, żeby coś się wydarzyło z tapicerką, więc też jak najbardziej Polecamy.
Jest bezpieczny, jest bezpieczny dla materiału.
To chyba tyle, jeżeli chodzi o to odplamianie, tak?
Tak. No bardzo ważną rzeczą jest to, jeżeli nanosimy odplamiacz na materiał i wypłukujemy plamę, to musimy to zrobić bardzo dokładnie, tak?
Tak. No właśnie, może pokażmy to jeszcze na szybko.
Tak.
Mamy, mamy przygotowany odkurzacz.
Tak, czyli przykładowo nanosimy odplamiacz.
Pracujemy.
Tak, pracujemy, rozcieramy i
Ja to działam czasami agresywniej. Tak.
<laughs> tak.
<laughs> Słuchajcie, ja lubię, ja lubię tak bardzo to narzędzie, że lubię sobie tam czasami wzruszyć.
Jeżeli jest taka potrzeba, no. Poskrobać, podłubać i bardzo dobrze.
Tak? Oczywiście, no jeżeli, jeżeli nie ma to, co mówiłeś, że jeżeli tych złogów, no to nie ma sensu, ale jeżeli już coś tam widzę, to lubię naprawdę sobie gdzieś tam to wyciągnąć.
Nie ma złogów. To jest bardzo ważne, tak, żeby to wzruszyć, podłubać, bo
Tak. Nawet i możecie gdzieś tam trzymać w ręku sobie mikrofibrę i wycierać ten patyczek. Najważniejsze jest to, że on jakby nie odbarwi nam też materiału, prawda? On jest z takiego tworzywa i nie zaciągnie, tak.
i nie zaciągnie, tak, jest bezpieczne.
On jest na tyle gładki, że nic tam się nie wydarzy. No właśnie, ale teraz jeżeli chodzi o odciąganie odplamiaczy, bo to jest bardzo ważne, żeby to odciąganie nie było tylko jednym, drugim przeciągnięciem, tak jak przy presprayu, ale musimy chwilę popracować, tak?
Tak, tak, dużo dłużej, żeby mieć pewność, że cały produkt, który jest odplamiaczem, został odciągnięty, bo te produkty są dużo mocniejsze od klasycznych presprayów, także musimy o tym pamiętać.
Jasne. Działamy. Jeżeli odciągacie, to często widać, że w tym miejscu, gdzie pracował sobie ten odplamiacz, to miejsce się bardziej jakby spienia, także uwydatnia się nam, tak, ta plama, więc to jest taki wyznacznik, jak długo powinniście dopłukiwać to miejsce.
Tak.
Tutaj. Krzysztof, powiedz jeszcze, jaką, bo mówiliśmy o tym, że płukankę dobieramy do prespraya, w takim razie jaką płukankę powinniśmy do, dostosować do tych mocnych odplamiaczy?
Tak. No płukankę taką, jaką stosowaliśmy prespray na początku.
Okej.
Tak? Jeżeli używaliśmy Master Prespraya, no to używamy Power Rinse'a, tak?
Jasne.
Jeżeli mm, używaliśmy enzymatycznego, to również możemy mm, Power Rinse.
Mhm. Power Rinsem.
Tak, tak. Jeżeli używaliśmy Versy, no to Emulsify Rinse.
Tak. Jasne. No ale tutaj jakby odplamiaczy raczej nie będziemy używać na materiałach, <laughs> gdzie będziemy działać tą wersą, na tych delikatnych bardzo, prawda?
To co, można używać odplamiaczy też na delikatniejszych materiałach, tylko zawsze trzeba zrobić test stabilności kolorów, tak?
Mhm. No tak.
Zawsze musimy sprawdzić, Natryskujemy na jasną mikrofibrę, przykładamy i sprawdzamy, czy nie ma migracji koloru.
Jasne. Tak jest. O tym już mówiliśmy, ale będziemy powtarzać do upadłego.
No to jest bardzo ważne.
Chodzi o, o, o bezpieczeństwo. Chyba wyczerpaliśmy temat. Mamy, słuchajcie, mamy ten bonet i naprawdę bawcie się tym produktem, bo potrafi czynić cuda, naprawdę. I to powinien być wasz, może nie pierwszy, bo ja zawsze mówię, że pierwszym odplamiaczem jest po prostu prespray, gdzie możemy też kombinować, prawda, z, z tym stężeniem.
No z reguły dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent plam schodzi po presprayu. Jeżeli jest prawidłowo zaaplikowany, wtarty i mamy czas, temperaturę i działanie mechaniczne, dziewięćdziesiąt dziewięć procent nam schodzi.
Dokładnie. Temperatura. Tak. Dokładnie. Dopiero wtedy możemy złapać bonet jako ten pierwszy odplamiacz. No chyba że już mamy to doświadczenie, wiemy, czujemy, że nie, tu jednak nie da rady. Powinniśmy mieć gamę odplamiaczy. No, te trzy odplamiacze, o których mówiliśmy, to jest taka podstawa, czyli to jedzenie, tłuszcze, smary i, i jakieś żele na, na gumy, tak?
Tak, taki smary, tak. I na gumy. Dokładnie.
Natomiast tych odplamiaczy na rynku jest dużo, natomiast myślę, że to jest temat na po prostu kolejny odcinek.
Na osobny odcinek.
Ale pamiętajcie, że no właśnie, ponownie, starajcie się poprawnie wykonać te pierwsze prace, czyli odkurzanie, to przygotowanie, odpowiednio zastosować tą chemię, którą macie. Naprawdę muszą być już bardzo, bardzo ciężkie przypadki, żeby czegoś nie usunąć, a najczęściej to już jest takie stadium, gdzie ta plama może być po prostu w ogóle nie do usunięcia, bo może być to jakieś uszkodzenie.
Tak, mogą być trwałe uszkodzenia materiału lub wytarcia, tak?
Dokładnie.
Na przykład na wykładzinie lub dywaniku.
Dokładnie. No i pamiętajcie, że plama plamie nierówna, bo co innego plama kilkudniowa czy tygodniowa, a co innego roczna, tak? Gdzie jest jeszcze dodatkowo poprzykrywana, albo były jakieś próby już prania, tak?
Tak. Tak, i już plama się poprzez te próby utrwaliła po prostu, tak?
Dokładnie, dokładnie. Także temat, temat rzeka.
Tak też może być.
Krzysztof, bardzo dziękuję za, za te trzy odcinki na temat prania.
Również dziękuję.
Myślę, że tutaj zapoznaliśmy wszystkich z gamą produktów Maxifi. Trzymamy kciuki, żeby pojawiła się ta kwaśna płukanka. Na to bardzo czekamy, bo, bo trafiają do nas jakieś klasyczne auta i potrzebujemy takiego produktu.
Okej.
No i czekamy też na te odplamiacze, żeby mieć już pełną gamę z Maxifi. Jeżeli oczywiście macie jakieś dalsze pytania odnośnie prania, to piszcie w komentarzach. Zapraszamy też do Krzyśka na, na fanpage, tak, gdzie pojawiają się też bardzo ciekawe wpisy związane z detailingiem, a my widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.